Witajcie w grobowcu, o lore słów kilka, seria Baldur's Gate, Wrota Baldura. Baldur's Gate, czyli Wrota Baldura, to miasto, od którego seria gier wzięła swoją nazwę. Osadzone jest w uniwersum Dungeons and Dragons w settingu zapomnianych krain. Fabuła gier prawie zawsze oscyluje wokół niego. To tu Seravok, dziecię Bala, próbuje zamordować książąt elektorów, by przejąć władzę nad miastem, a zaledwie sto lat później to samo próbują zrobić wybrańcy Martwej Trójcy, Gortash, Orin i Ketheric Thorm, chcący dzięki kultowi Absolutu zdobyć władzę nad miastem przy użyciu itylickiego mózgu Nestora, który kontrolują dzięki koronie Karsusa. Pod miastem znajduje się ogromna świątynia Bala, w której w Baldur's Gate trzy możemy spotkać Seravoka, przywróconego do życia po pokonaniu go w pierwszej części gry. Pozostając w temacie starych znajomych, w Baldur's Gate trzy w mieście spotkamy również Mińska, starego towarzysza z poprzednich odsłon serii. Założycielem samego miasta Baldur's Gate był Balduran, którego w grach spotykamy jako łupieżcę umysłów noszącego pseudonim Cesarz. Na razie to tyle, do usłyszenia niedługo.